Witam Was wszystkich ponownie na kanale Patryk dwadzieścia siedem zero trzy. Od wczoraj wysyłacie mi wiadomości prywatne, czy odniosę się do tego oto materiału, który pojawił się na kanale Nie wiem, ale się dowiem. Jest to moim zdaniem nieudolna próba ekipy W K. No, ekipa próbuje tutaj się wytłumaczyć z tego, że sponsorowali High League. Jest to nieudolna próba wytłumaczenia się z tej sytuacji. Jest to dla nich bardzo ciężkie i ja w tym materiale pokrótce Wam opowiem, dlaczego ja się w ogóle nie zgadzam z ich tłumaczeniem, dlaczego dla mnie to jest mataczenie, dlaczego dla mnie to jest niewiarygodne, dlaczego chłopaki dla mnie są w ogóle niewiarygodni. I teraz tak, W K y, oczywiście zarzuca y, współtwórcy kanału Nie wiem, ale się dowiem manipulację, że rzekomo w tym materiale, który pojawił się trzy dni temu na kanale Nie wiem, ale się dowiem, że rzekomo w tym materiale nastąpiła manipulacja faktami. Influencerzy w rękach Czeczenów, High League, analiza wpływów. Taki tytuł nosi ten materiał. Oczywiście wiadomo, że jeżeli chodzi o ekipę W K, to no, bardzo ciepło się zrobiło, jeżeli w momencie, kiedy zobaczyli, że ten materiał został opublikowany na kanale Nie wiem, ale się dowiem i oczywiście jest to dla nich bardzo, bardzo niewygodne. Także próbowali tutaj jak najszybciej się spotkać z współ-, współtwórcą kanału Nie wiem, ale się dowiem, żeby tą sprawę wyjaśnić. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, była to próba, nieudolna próba wyjaśnienia czegoś. Ja wam zaraz powiem dlaczego i też wam powiem, dlaczego ja za grosz nie wierzę ekipie W K. Z jakiego powodu? I przechodzimy do pierwszego faktu, który znamy na temat Federacji High League. I uwaga, Federację High League sponsorowało W K. I ktoś teraz powie, co to oznacza tak naprawdę, jakie są fakty, które zostały już przedstawione w materiale Nie wiem, ale się dowiem, które za bardzo dobitnie tam nie wybrzmiały. I wam powiem, że można było więcej rzeczy poruszyć w materiale Nie wiem, ale się dowiem, na kanale, e, Nie wiem, ale się dowiem, ale twórca tego nie zrobił. Nie wiem dlaczego uznał, że tego nie zrobię i można było to więcej dowodów tutaj ruszyć. I ja pokrótce postaram wam się przedstawić moje dowody i to odpowie wam między innymi, dlaczego ja W K w ogóle nie wierzę. Na samym początku pierwszy fakt, który my znamy. Opierajmy się tylko na faktach, na tym, co my znamy. Pierwsze, co znamy, to wiemy, że High League, Bielski spółka komandytowa-akcyjna, działa w ramach Feder-, Federacji High League, która zajmuje się organizowaniem gali typu Freak Show Fight. Beneficjentami rzeczywistymi tego podmiotu są między innymi obywatele Federacji Rosyjskiej, pochodzenia czeczeńskiego. Tutaj dalej są wymienieni z imienia i z nazwiska i oczywiście prowadzi to do przywódcy, a więc do powiązań z przywódcą Czeczenii Ramzanem Kadyrowem. I teraz tak, skupmy się na faktach. High League było sponsorowane przez W K. A więc możemy tutaj jasno, na podstawie tego pisma z A B W, możemy jasno powiedzieć.
Że W K mogło dołożyć się do konfliktu na Ukrainie. W sposób pośredni. Uwaga, w sposób pośredni. I czy to będzie kłamstwo? Nie, to jest prawda. Bo W K nie wie, oni nie wiedzą, gdzie te pieniądze trafiły. Oczywiście nie wiedzą, czy te pieniądze trafiły bezpośrednio na front, ale może te pieniądze tam właśnie trafiły. I teraz tak, w sposób pośredni. Dlaczego? Ponieważ pośrednikiem wynika z, pismu, z pisma A B W, że pośrednikiem był High League. A sponsorem High League było W K. A więc tak naprawdę to jest tylko jeden dodać jeden. I więcej komplikacji tutaj nam nie potrzeba. Jeden dodać jeden. I wiemy, kto był sponsorowany, kto był pośrednikiem i tak dalej. Naprawdę tutaj nie trzeba się zagłębiać. Teraz tylko pozostaje otwarte pytanie. Czy W K zrobili to świadomie, czy W K zrobili to nieświadomie? A więc czy mieli wiedzę o tym, czy tej wiedzy może nie mieli? I tutaj jest pytanie otwarte oczywiście. Ale faktem niezaprzeczalnym jest to, co powiedziałem wcześniej, że W K mogło dołożyć się do konfliktu w sposób pośredni. I to jest fakt. Temu zaprzeczyć nikt nie może. A więc tu nie ma żadnej manipulacji. Teraz pozostaje nam tylko to pytanie otwarte. Czy możemy wierzyć W K, czy W K wierzyć nie, nie można? A więc czy wierzymy W K, czy nie będziemy im wierzyć? Ale żeby zastanowić się, czy będziemy im wierzyć, moje zdanie jest takie, że trzeba zobaczyć, jaki ktoś ma kręgosłup moralny. Wtedy można mu wierzyć, bo powiedzmy, że masz jakąś spółkę, gdzie współwłaścicielami są y, osoby, które mają bardzo mocny kręgosłup moralny. Jak zobaczą, że tylko coś jest nie tak, miejsce, które sponsorują, firmę, którą sponsorują, to zaraz się z tego wycofują, mówi, mówią, nie, my nie chcemy do tego przyłożyć ręki. Nie chcemy. To jest, nie, nie będziemy tego sygnować yy, nazwą naszej firmy. Z tego powodu, że jest tutaj patologia, z tego powodu, że jest tutaj to, tamto, niemoralność i tak dalej. My, my tego nie chcemy robić. Więc tutaj mamy do rozsądzenia tylko jedną rzecz. Czy mamy do czynienia z osobami, które mają bardzo mocny kręgosłup moralny, czy mamy do czynienia z osobami, które kręgosłupa moralnego nie mają? I teraz pokrótce ja wam powiem swoje zdanie, co ja myślę o kręgosłupie moralnym W K. I przedstawię wam takie punkty, z jakiego powodu ja W K w ogóle nie wierzę. Za grosz im nie wierzę, że oni nie wiedzieli, z kim robią interesy. Bo tłumaczenie W K jest takie, że oni nie wiedzieli, z kim robią interesy i że materiał, ten, który pojawił się na kanale, nie wiem, ale się dowiem, rzekomo jest zmanipulowany. I owca tutaj jak Katarynka powtarza, nie, nastąpiła manipulacja, nastąpiło to, tamto. Owca, gdzie jest manipulacja, ja się pytam. Jeżeli mamy tutaj jasno wystosowane pismo z A B W.
Mamy jasno tutaj napisane, że High League, High League i Ramzan Kadyrow. I to nas interesuje. A High League był sponsorowany przez W K. I my to wiemy. I tego, no nie można tego obalić. Po prostu nie da się tego obalić, bo to jest fakt. Niezaprzeczalny fakt. Ale przechodzimy do tego pytania otwartego. Czy W K wiedziało? Ale może zanim to zrobimy, to zobaczmy ten ka-, fragment materiału tłumaczenia, nieudolnego tłumaczenia.
E, to znaczy zwróciliśmy się do Ciebie dlatego, ponieważ no, nie podobało nam się to, w jaki sposób nasz materiał został zmanipulowany. E, nie mamy nic przeciwko, żeby wykorzystywać nasz wizerunek oczywiście w sieci. Mamy tylko problem z tym, e, jak to zostało przedstawione.
W porządku, czyli są
I sobie
A więc zarzuty są takie, że coś zostało źle przedstawione. Ja powiem tak, owca, to mogło być przedstawione tak, jak ja to przedstawiam. To mogło być tak przedstawione, ale tutaj współtwórca kanału Nie wiem, ale się dowiem przedstawił to łagodniej. Ja teraz przedstawię to troszeczkę bardziej y, surowo y, dla Was, y, jak to wszystko wygląda. I teraz tak, kręgosłup moralny, podstawa. Ja zawsze się zastanawiam, czy osoba, czy firma, współwłaściciele firmy mają kręgosłup moralny. Teraz pierwszy dowód, który jest nie do podważenia, jeżeli chodzi o kręgosłup moralny, bo tutaj na tym trzeba się pochylić i tutaj trzeba się zastanowić, czy możemy W K wierzyć, czy może wierzyć im nie będziemy. Pierwsza sprawa bardzo kluczowa, która już została przedstawiona na kanale Nie wiem, ale się dowiem, to data siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. I tutaj już są artykuły, pojawiały się artykuły, mówili o tym licznie influencerzy, w tym bodajże Wardęga, że High League może mieć powiązania z Ramzanem Kadyrowem. I teraz tak, dlaczego W K wtedy nie zrezygnowało, tylko dalej bawiło się w sponsoring Federacji Freakowej High League? Moje zdanie jest takie, że strach przysłoniły korzyści majątkowe. Korzyści, które mogą mieć ze współpracy, tak? Ze sponsoringu Federacji High League. A więc dla mnie tutaj już nie ma absolutnie żadnego tłumaczenia i nie występuje takie tłumaczenie, nie może być takiego tłumaczenia, że yy, owca nie wiedział, że Saker nie wiedział, że Pączek nie wiedział, że Robur nie wiedział. Nie ma już tutaj tłumaczenia. Z tego powodu, że współwłaściciele firmy, współwłaściciele, którzy mają kręgosłup moralny, po takim czymś od razu wycofują się z tego. Dobra, za dużo. Może to być prawda i już tutaj prowadzą prywatne śledztwo, bądź zadają pytania do swoich doradców finansowych. Przecież W K na rynku nie są od, od roku.
Nie są od kilku miesięcy. Oni są na, na rynku od kilku lat. Oni mają swoich doradców, jeżeli chodzi o reklamę, jeżeli chodzi o finanse. No to jak można uwierzyć owcy, że oni nie wiedzieli, jeżeli była o tym mowa? W roku dwa tysiące dwudziestym drugim, już w siedemnastego września mamy tutaj dowód, to jest następny dowód, że W K musiało wiedzieć, musieli się tym interesować, tylko tak jak wcześniej powiedziałem, korzyści finansowe, korzyści, które mogli wyciągnąć z tej współpracy, z tego sponsoringu, przysłoniły strach. Następna sprawa, dlaczego nie wierzę W K, że nie wiedzieli o tym, to jest ich reakcja, a nawet można powiedzieć, że brak reakcji, po tym jak już to wypłynęło, po tym jak już się ukazało pismo z A B W. Owca i całe W K. Przecież waszym partnerem biznesowym był Sławomir Bielski, współwłaściciel High League. Nie wierzę w to, jak już wcześniej powiedziałem, że wy nie sprawdziliście, wasi doradcy do reklamy, wasi doradcy finansowi, nie sprawdzili, z kim wy będziecie współpracować. Przecież to był was, wasz y, y, partner do biznesu. A więc trzeba sprawdzić, czym się zajmuje partner do biznesu. I teraz pozostaje taka kwestia, czy wy dlatego siedzieliście cicho, bo wiedzieliście, że o, gówno się wylało, a mogliście już o tym wiedzieć, a nawet moim zdaniem o tym wiedzieliście, ponieważ jak już wspomniałem, wcześniej już były o tym wzmianki w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i moim zdaniem wasza cisza wynika z tego, że za przeproszeniem powiedzieliście sobie, dobra, gówno się wylało. Bo gdybyście wy byli zaskoczeni tą sytuacją, tym pismem A B W, to raptownie byście skontaktowali się ze Sławomirem Bielskim, z waszym partnerem biznesowym i od razu wystosowali do niego słowa: słuchaj stary, w co ty nas wpakowałeś? Słuchaj stary, w jakie bagno ty nas wpakowałeś? Ty lepiej się tutaj tłumacz, bo my chcielibyśmy, jako ludzie z wielkim kręgosłupem moralnym, przedstawić, przedstawić jakąś odpowiedź, jakieś wytłumaczenie z tej sytuacji naszym widzom, naszym odbiorcom, wszystkim, którzy są powiązani z, nas, z naszą firmą. A to nie nastąpiło. Była tylko cisza. A więc cisza tutaj dla mnie świadczy tylko o jednym, że wy już wcześniej o tym wiedzieliście, nagle, za przeproszeniem, gówno się wylało i siedzicie cicho i do siebie pewnie powiedzieliście, dobra, poszło. Bo tak wasze zaskoczenie, gdybyście byli zaskoczeni, wywołałoby reakcję natychmiastową w social mediach. Od razu, godzinę po.
I kontakt ze Sławomirem Bielskim, i wymaganie od niego, żądanie od niego wyjaśnień. Po co wyjaśnienia? Żeby je upublicznić u siebie w social mediach. A więc to jest mój naj, naj, taki jeden z największych dowodów, że wy musieliście o tym wiedzieć. Następna sprawa, dlaczego ja wam nie wierzę, za grosz wam nie wierzę i uważam, że wy nie macie kręgosłupa moralnego, z tego powodu, że sponsorowaliście Federację Freakową, w której brał udział Robert Burneika, człowiek, który sprzedawał niebezpieczne środki dla życia i dla zdrowia człowieka typu S A R M i nazywał te środki bezpiecznymi suplementami bez skutków ubocznych. Człowiek, który perfidnie promował sterydy w High League, a więc mówił o nich w samych superlatywach, i to jest promocja sterydów, i wy to sponsorowaliście jako W K. Mało tego, jeden z waszych współwłaścicieli, a więc Robur, walczył z nim, dał mu walkę i dał mu zarobić. To nie dosyć, że jest promowanie takiego człowieka, jakim jest Burneika, to jest to jeszcze dawanie mu korzyści finansowych z tego powodu, że jest człowiekiem, który jest w sumie niegodny, żeby być w social mediach, a co dopiero, żeby sponsorować takie przedstawienie, w którym bierze udział hardkorowy koksu, a więc Robert Burneika. I tutaj może zobaczmy chwilkę tego materiału.
Koksu, to ile trzeba takiego koksu brać, żeby wyglądać tak jak ty?
To chyba zależy jakiego koksu.
No jakiego koksu, nie?
I tutaj wcześniej widzieliśmy Robura, który siedzi przy jednym stole z Robertem Burnejką i wy o tym wiedzę mieliście. W K miało o tym wiedzę, że Robert Burneika sprzedaje sarmy, tym samym niszczy zdrowie, często życie młodym osobom, które nabierały się na te jego reklamy tanie, że sarmy to są rzekomo suplementy, które nie mają skutków ubocznych. A więc wy siadaliście przy stole z człowiekiem, który dla korzyści finansowych żerował na zdrowiu i na życiu ludzkim. Dlatego też uważam, że sponsorując to, dając walkę, a nawet walcząc z tym człowiekiem, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, Robur, a więc współwłaściciel, jeden z współwłaścicieli W K walczył z Robertem Burnejką i znaliście sprawę dokładnie tak samo jak i ja. Wiedzieliście, czym zajmuje się Robert Burneika. I dla mnie to jest Można powiedzieć, że kolejny dowód, że nie macie kręgosłupa moralnego i z tego też powodu nie jestem w stanie wam uwierzyć, że nie wiedzieliście o powiązaniach High League z Ramzanem Kadyrowem. I kolejna tutaj, kolejny dowód na brak kręgosłupa moralnego, jeżeli chodzi o współwłaścicieli firmy W K, jest to sponsorowanie patologicznych zachowań i brak jakiejkolwiek reakcji, brak jakiegokolwiek sprzeciwu na tego typu zachowania. I tak, widzowie kochani, W K to sponsorowało. Zobaczmy przez chwilkę. To są nieliczne, to są tylko dwa materiały, wam tutaj pokażę, które tak naprawdę nie są najmocniejsze. Tych przykładów naprawdę można by było mnożyć, jest to ogólnie dostępne i W K o tym wiedziało, co się dzieje w Federacji Freakowej High League. Jest to deprawowanie społeczeństwa, przede wszystkim młodego społeczeństwa, propagowanie zachowań patologicznych i niezgłaszanie sprzeciwu. Jako sponsor powinni natychmiast zgłosić sprzeciw, aczkolwiek jeżeli ktoś nie ma kręgosłupa moralnego, to wiadomo, że nawet będzie mu się podobać, ponieważ to, jak oni nazywają dymy i deprawowanie społeczeństwa, przynosiło im prawdopodobnie, nawet nieprawdopodobnie, na pewno większe zasięgi, tym samym W K miało większą reklamę.
Zostaw go!
O Jezus. Ale powiem wam, że tutaj się dobrze na to patrzy stąd.
Lejcie się tam! Haha, dziękuję! <laughs> Love you guys! Ale jazda, co się porobiło?
Słyszeliście, fascynacja, lejcie się tam. Fascynacja też, też tutaj prowadzących takimi patologicznymi zachowaniami. I tak, to sponsorowało W K. Następna sprawa, to też sponsorowało W K.
I wbiega White Widow z tego, co widzimy na scenę, więc zaczyna się grubo.
Tutaj komentujący siedzą sobie jak nigdy nic. Oczywiście patologia pełną gębą. Wyzwiska wcześniej były takie, że nie chcielibyście tego słyszeć. Bardzo patologiczne. Tutaj macie y, napoje firmy W K y, z logiem Dzik. Tak, to właśnie sponsorowało W K. Moim zdaniem takie coś może sponsorować tylko firma, współwłaściciele firmy, którzy nie mają kręgosłupa moralnego. Dlatego nie jestem im w stanie za grosz uwierzyć, że nie wiedzieli o powiązaniach High League z Ramzanem Kadyrowem.
No jest mocno.
Prowadzący sobie siedzi jak nigdy nic i mówi, to jest moc, więc widać, że podoba się widowisko, propagowanie zachowań patologicznych wśród młodzieży. I tym zajmowała się firma suplementacyjna, której w sumie współwłaściciele powinni dbać o to, żeby nie sponsorować, żeby gardzić, żeby być przeciwnym takim oto zachowaniom. A więc żeby promować przede wszystkim sport, a nie takie zachowania. Każdy współwłaściciel szanującej się firmy, która ma współwłaścicieli, którzy mają mocny kręgosłup moralny, w tym momencie powiedzieliby wow, wow, wow. My tego sponsorować nie będziemy, bo to jest czysta patologia. A więc wycofujemy się. Wycofujemy się ze sponsoringu takich rzeczy. To jest dla nas za dużo. My jesteśmy poważną firmą, która raczej uczy szacunku do siebie nawzajem, wspiera sport, a nie patologiczne zachowania. Jednakże wiemy, że ze strony W K, współwłaścicieli W K, sprzeciwów nie było względem takiej patologii. Tak jak już Wam powiedziałem wcześniej, to nie jest odosobniony materiał, tego naprawdę jest mnóstwo w internecie, jeżeli chodzi o patologiczne zachowania w High League. Niektórych nawet nie mogę tutaj u siebie na materiale poruszyć, ponieważ byłyby plus osiemnaście. Podsumowując mój materiał, uważam, że W K, a więc firma W K, która sponsorowała High League, współwłaściciele tej firmy wiedzieli, jakie powiązania ma High League z Ramzanem Kadyrowem. Upewnia mnie w tym, i to bardzo mocno upewnia mnie w tym, brak kręgosłupa moralnego, między innymi sponsorowanie federacji, która działa w sposób destrukcyjny na młodzież, sponsorowanie patologii, sponsorowanie ludzi, którzy zajmowali się sprzedażą niebezpiecznych środków na terenie Polski. I to mnie upewnia, że jeżeli ktoś sponsoruje bójki, jeżeli ktoś sponsoruje patologiczne zachowanie, jeżeli ktoś sponsoruje rzeczy, które nie mają nic wspólnego z moralnością, może też sponsorować High League, który miał powiązania z Ramzanem Kadyrowem, a więc przywódcą Czeczenii. To jest moje zdanie i ja tak oceniam ludzi, którzy mają bądź też nie mają kręgosłupa moralnego. Na razie, cześć. Pozdrawiam i jeszcze raz chciałbym Wam wspomnieć, że tak, zgadza się, to jest fakt, że W K pośrednio mogło wspierać konflikt, a pośrednikiem był High League, a to, czy robili to świadomie, czy może świadomie tego nie robili, to pewnie w przyszłości rozstrzygnie A B W. I tego im życzę.